Cześć i czołem, cześć zupy z rosołem! Witam w kolejnym odcinku Icewind Dale, z tej strony TheIzuel.
No.
Ostatnio się zająłem tymi kultystami węża i czas zejść niżej do terenu, który nie za bardzo lubię.
Zrobione.
Jest pełen węży, węży i jeszcze raz węży.
Ruchy gwiazd wróżą chaotyczne wydarzenia w waszej przyszłości. Uważajcie!
No tak. I dziwnych małych dziewczynek. No serio. Jak to dziecko raz pierwszy zobaczyłem, to się zacząłem bać go. Właśnie. I znika.
Dobrze.
Nie ma jak mała dziewczynka, która zwiastuje nam zgubę, a później znika.
Czego? Co to jest?
Chwila nadeszła. Zawróćcie, by uniknąć przyciągania przypływów.
Co masz na myśli?
Gdzie?
Co? No? Tu jest.
A.
Hmm?
No a ładny.
Łatwizna, goblizna.
W tym ogrodzie rosną mroczne rośliny. Nadszedł czas, by wasza rasa poszukała bezpieczniejszych pastwisk.
Ech, pogadać z tym jak... A i właśnie to jest najlepsze. Wszyscy tutaj łucznicy mają strzały plus jeden.
Gotowy.
A i czy ja wspominałem, że na puła- tutaj każdy kafelek może być pułapką?
No, czegoż chcesz teraz ode mnie? Proste.
Tak? Nie ma sprawy.
No, to łatwe.
Dopiero się tu uruchomiło?
No? Łatwizna, goblizna.
Dziwne pułapki.
Czego?
Czas zrobić z nimi porządek.
Co?
To on powiedział? Aha, nie pisał. No.
Lubię. Hmm? Łatwizna, goblizna.
Jestem gotowa. Chyba. Już się robi.
Kurde. Zwaliłem zaklęcie.
Gotowy. Niedługo trzeba mi będzie odpocząć.
Tak. O, nie można to odpoczywać. Aj.
Jestem.
Tak? To wszystko?
Wow!
Co to jest?
Co masz na myśli?
Więcej nie mogliście tutaj wrzucić już ich?
Zdychaj.
Czekam, biorę to na siebie.
Tak? Tak.
Słyszę.
Masz pecha!
Teraz patrzcie.
Już czekali pod drzwiami.
Myślę, proste.
Za to ja się obłowię.
No, to wszystko?
Aha.
Cokolwiek mamy zrobić, poczeka do rana. Czas odpocząć.
Możesz na mnie liczyć. Proste. Co ja jestem? Jakaś zahipnotyzowana kukła? Muszę w końcu odpocząć.
Będziemy tak szli, aż padniemy? Muszę odpocząć.
Chyba wycisnęliśmy z tego dnia tyle, że więcej już się nie da.
Co? No?
Pozwólcie, że znajdę jakieś miejsce na obóz.
Naszyjnik z pereł. Aha.
Tu mnie. Teraz patrzcie. Hmm?
Ta najgorsze jest to, że ja teraz muszę wracać się. Ja chyba podczas gdy będę się wracał, to nie będę nagrywał tego, bo to by zajęło za dużo czasu. No niestety, ale to też sprawia, że te odcinki będą dosłownie pocięte. Ach. No, a nikogo nie ma tutaj tak blisko.
To wszystko?
Kurde, ci najemnicy, najemnicy nie mogli podejść na przykład tutaj. Albo tu. Nie wiem, gdziekolwiek, gdzie by było bliżej.
Powiedz, czego chcesz.
Miecz krótki. Zagłuszacz czarów.
Cokolwiek mamy zrobić, poczeka do rana. Czas odpocząć.
Co ja jestem? Jakaś zahipnotyzowana kukła? Muszę w końcu odpocząć.
Tak, jesteś zahipnotyzowaną kukłą.
Jestem zmęczona. Musimy się zatrzymać.
Ech, marudy.
Dlaczego ciągle idziemy? Potrzebujemy odpoczynku.
Gotowy. Łatwizna, goblizna.
Właśnie idziemy do odpoczynku.
Nie mogę już dalej iść. Muszę się przespać, inaczej padnę z wyczerpania.
Dość zabawy jak na jeden dzień. Czas się przespać.
Jeśli ci też zniknęli, to teraz to się załamię. No, chyba będę wycinać te momenty. Bo jeśli to rzucenie przyspieszenia mam tutaj wracać. Nie, odcinki będą za długie.
Nie wiem, dlaczego twórcy gry zrobili tak. A najgorsze jest to właśnie, że...
Wasz księżyc jest zaćmiony. Nie ma już cieni, tylko korona oświetlająca wyznawcom mroku zapomniane obietnice.
Ech. Ech.
Dobrze.
A najlepsze jest to, że to nie jest jed-, ostatni poziom. Jest chyba jeszcze jedno piętro w dół.
Twej krwi wypiorę swą brodę.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk. Zwycięstwo najszlachetniejszą.
Tak? No.
Ktoś awansował, czy mi się zdawało?
Słyszę.
Zdawało.
Łatwizna, goblizna.
Okej.
Tyle roboty. A ta... Zobaczę, co da się zrobić.
No na serio, ja tracę szybciej strzały niż jakikolwiek pocisk inny. Oho. Miałem farta. Bo co te pułapki mogą rzucić? E, chyba... Jak to... Za-, o, zamęt. A to nie jest coś dobrego. Szczególnie jak oberwie ten wojownik i on będzie stał blisko maga.
No, to wszystko?
I może go przez przypadek zaatakować.
Twe życzenia? Zobaczę, co da się zrobić.
Co? Tum jest. Łatwizna, goblizna.
Dobra, tutaj chyba niestety na pewno będę musiał użyć przyspieszenia, bo tam jest sporo łuczników. Zapiszę i sprawdzę. O, tak!
Jestem gotowa. Chyba.
Manus potentis paro. Facio, facio, ferre. Incertus, pulcher, imperium. Czego? Facio, facio, ferre.
No.
Łatwizna, goblizna.
Cześć! To znowu ja!
Co?
Co to jest?
Zdychaj. To wszystko, na co cię stać?
Skoro tego pragniesz.
Tak, już się robi.
Gotów. Zrozumiałem.
Zaraz oczyszczę to miejsce.
O, widzicie ile tutaj jest ich?
To wszystko.
Jestem. Zrozumiałem.
Co masz na myśli?
Jakieś rozkaz? Zrozumiałem.
Powiedz tak, dalej, do chwalebnego boju!
Słucham.
Szybko i cicho, ostrze rusza do dzieła.
Słucham.
Kurde.
Zrobione.
Oczekuję, zrozumiał. Dalej, do chwalebnego boju!
Tu jest, nie ma sprawy. Hmm? Gotowy.
Dobra, powyżynać mi teraz tych.
Łatwizna, goblizna.
Dalej.
Chcesz mnie?
Hmm, dobra. Co by ci tu dać? Drugą kulę ognia? Błyskawica nie. Zbyt chaotycznie, mogę ja oberwać przez przypadek. Tak, na co to się zbliża, to przyda się. Nie jestem pewien, albo, ale albo pomyliłem gry, albo tu jest faktycznie coś takiego jak czar ulepszone przyspieszenie,
Jakie są twe rozkazy?
Zamieniam się w słuch.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
które jest o tyle dobre, że jak się kończy, to nie zmęcza.
Tak? Zgoda.
Ale oczywiście mogłem pomylić gry.
Zastanawiam się, czy mu nie dać, ale wolę nie marnować jeszcze.
Myślę, że mogę wykonać twą brudną robotę.
Czego? Zrobione.
Łoż ty!
Słyszę. Zrobione.
Cokolwiek mamy zrobić, poczeka do rana. Czas odpocząć.
Gotów. Zrozumiałem.
Znajdź jakieś odosobnione miejsce na obóz.
A mikstura dodatkowego leczenia.
Cienie mnie wzywają.
Będziemy tak szli, aż padniemy?
Strzała plus dwa.
Muszę odpocząć.
No, dobrze.
Chyba wycisnęliśmy z tego dnia tyle, że więcej już się nie da.
A jeszcze tu.
Nie mogę już dalej iść.
O, jeszcze łuk.
Muszę się przespać, inaczej padnę z wyczerpania.
Krótki.
Dość zabawy jak na jeden dzień. Czas się przespać.
No. Posłaniec Seta. Eee. Dobra. Nie, bo Set to też był egipski bóg. Za światów? No chyba tak. Ale mogę się też mylić. Wymagana minimalna siła. Niezwykle szybki. No oczywiście nie może używać złodziej. Po prostu zajebiście. Dobra. Ja tu się z wami na razie, no mówię do zobaczenia, bo idę właśnie odpocząć swoimi.
Co?
Dobra, jestem z powrotem. Oj, będzie tutaj cień, będzie. Właśnie, no. Ja się dalej boję iść już.
Możesz na mnie liczyć. Chyba.
Niestety te Yuan-ti są wredne. One nie pójdą za mną. Gdzie tam? Będą strzelać? Jednak? Oż ty go.
Tak? Słyszę. Dobrze.
Aj, chyba do pewnej odległości.
No, zrobione.
No.
Co?
Aj.
Teraz patrzcie.
Ryzykuję.
Ten jest mój.
Tyle roboty. Nie będzie z tym problemu.
Tum jest. W twej krwi wypiorę swoją
Chyba na szczęście tylko z przodu były.
Me życzenia?
brodę.
Chyba.
Jestem.
Gotów.
Znaczy z tyłu i tu jedna.
Chyba.
Hmm? Łatwizna, gobli gotowy. Dobrze. Tak? No.
Dobrze, że nie na każdym kafelku, bo trochę by mi, by mi to zajęło rozbrojenie wszystkiego.
Dla ciebie to już koniec.
A.
Niedługo kruki będą miały co jeść.
A. O tak.
Czekam.
Nie jesteś w stanie mi nic zrobić.
Słyszę. No. Dobrze. Co?
Jestem.
Tum jest.
Czemu czasami atakuje, a czasami nie?
Hmm? Łatwizna, goblizna.
Zaraz poczujesz, czym jest kobieta.
Będę się nieźle bawiła.
Moim celem jest prawda.
Jakieś załatwię to.
Gotowy. To wszystko?
Aha. Podejrzanie wyglądająca cegłówka.
No, dalej. Dobrze.
Zaraz. Pułapka jest na tym? Chyba nie, nie powinna.
Tak? No.
O.
Słyszę.
Tu chyba będzie pierwsza przeklęta rzecz.
No. Łatwizna, goblizna.
Czekam, już się robi.
Jako czynnica? Jak znaczy jako pacjent nie chcę być. Spróbujemy z nim pogadać. Aha. A spróbujemy trochę inaczej.
Jest, biorę to na siebie.
Bo jako pacjent... Ee, nie. No chyba się nie da.
No.
Zaraz poczujesz, czym jest gniew kobiety.
Jest mój.
Jestem zgoda.
Gotów, zgoda.
Czekam.
O shit.
Czego?
Co?
Tak? Już się robi.
Czego? Nie ma sprawy.
No poważnie biją.
Tum jest.
Zaraz oczyszczę to miejsce.
Nie ma sprawy.
Dobra.
Mhm, tylko trzy. Tutaj coś nie. Czyli co? Czyli mi się skończyły już mikstury lecznicze, tak? Tu cztery. No!
Jestem.
A ty masz jeszcze trzy.
Powiedz, czego chcesz.
Hmm? Zrobione.
Oczekuję twych rozkazów.
Ech, pobili nieźle. Dobra, co? No właśnie. W sumie to nie jest chyba przeklęte, ale i tak. Zakładać nie polecam. Aha, jednak przeklęty.
Gotowy. Łatwizna, goblizna.
Toporek nowy. A, to chyba toporek do rzucania, który wraca. Typ obrażeń wsiecznym. Wraca do ręki właściciela po rzuceniu. Aj, nie udało się, szkoda. Nie, dla bardzo to tam nie będę. Za bardzo w czarach wybredny. Ale mag ma się wszystkiego nauczyć.
Tak?
Dobra, tu przeszukane. Tu jeszcze na górę. A może to faktycznie ostatni poziom, tylko mi się coś pokiełbasiło.
To wszystko, na co cię stać?
Kurde, znowu ci... Nie, to już gwardziści na szczęście.
Jestem gotowa. Ruszam.
Co to jest?
W sumie wiesz co? Dam ci tak.
Słyszę.
Podwójna pajęczyna za, zawsze jest lepsza niż pojedyncza.
Dobrze.
Bo jak się komuś uda na pierwszej wykonać rzut obrony, to nie znaczy, że w drugiej mu się uda.
No, dobrze.
Okej. Dobra, to jest chyba coś w rodzaju czysto.
No, zrobione.
Aha!
Myślę, zobaczę, co da się zrobić.
Co? Nie ma sprawy.
Więcej ich nie mogli wrzucić?
Czego?
No, łatwizna.